Trump wkracza do świata krypto z własną wersją Monopoly. Chiny sprzedają kryptowaluty z powodu problemów gospodarczych. Blockchain w wyborach. Nowy Jork i Malezja testują przyszłość demokracji. VanEck proponuje BitBonds, obligacje powiązane z Bitcoinem jako sposób na refinansowanie długu. C E O Mantra spali trzysta milionów tokenów O M, by odzyskać zaufanie inwestorów. Trump wkracza do świata krypto z własną wersją Monopoly. Donald Trump i jego rodzina szykują kolejną niespodziankę, tym razem w świecie kryptowalut. Już pod koniec kwietnia ma zadebiutować gra inspirowana kultowym Monopoly, ale z twistem blockchainowym. Za projektem stoi Bill Zanker, ten sam, który pomagał Trumpowi przy uruchomieniu jego N F T i memecoina Trump. Gra ma pozwalać graczom na zdobywanie wirtualnej gotówki, najprawdopodobniej powiązanej z kryptowalutą, choć szczegóły na temat tokenów, zasad działania i ekonomii gry wciąż są owiane tajemnicą. Jedno jest pewne, gra ma być luźno oparta na klasycznym Monopoly, które Trump prywatnie uwielbia. W latach osiemdziesiątych wypuścił nawet swój własny, licencjonowany spin-off. Jednak projekt od początku budzi kontrowersje. Społeczność kryptowalutowa reaguje z dużym dystansem. Zarzuca twórcom brak przejrzystości i podejrzewa, że chodzi bardziej o krypto-złoty strzał niż realny produkt. Dodatkowo pojawia się pytanie, czy Hasbro, właściciel praw do Monopoly, nie zablokuje projektu, jeśli zasady gry będą zbyt podobne do oryginału. Czy nowy projekt Trumpa okaże się sprytną zagrywką w stylu Monopoly na blockchainie, czy tylko kolejnym głośnym, ale pustym pomysłem? Wszystko ma się wyjaśnić w nadchodzących tygodniach. Jedno jest pewne, emocji i zamieszania w świecie krypto znowu nie zabraknie.
Chiny sprzedają kryptowaluty z powodu problemów gospodarczych.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Pomimo oficjalnego zakazu obrotu kryptowalutami, lokalne władze w Chinach zaczęły potajemnie sprzedawać przejęte aktywa cyfrowe, by ratować napięte budżety. Korzystają przy tym z usług prywatnych firm, które pomagają obejść obowiązujące przepisy. Z danych wynika, że tylko jedna firma z Shenzhen sprzedała kryptowaluty o wartości ponad czterystu milionów dolarów.
Celem jest szybkie pozyskanie środków na finansowanie lokalnych potrzeb, co jednak rodzi wiele pytań o legalność i przejrzystość tych działań. Eksperci alarmują, że masowe wyprzedaże mogą wpływać na spadki cen kryptowalut na rynkach międzynarodowych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w Chinach odnotowano ogromny wzrost przestępstw związanych z kryptowalutami, a ich konsekwencją jest właśnie fala konfiskat i późniejszych likwidacji. Pojawiają się głosy, że kraj potrzebuje pilnych reform, jasnych regulacji, sądowego uznania kryptowalut jako aktywów oraz oficjalnych mechanizmów ich zbywania. Niektórzy sugerują wręcz stworzenie państwowego rezerwuaru kryptowalut, który uchroniłby rynek przed chaosem. Chiny, które jeszcze niedawno wypowiedziały kryptowalutom wojnę, dziś same z nich korzystają. Czy to pragmatyzm w obliczu kryzysu, czy początek nowej ery w polityce Pekinu? Blockchain w wyborach. Nowy Jork i Malezja testują przyszłość demokracji. Blockchain, technologia znana głównie dzięki kryptowalutom, staje się coraz bardziej obiecującym narzędziem w kontekście wyborów. Nowy Jork i Malezja zaczynają eksperymentować z jej zastosowaniem, testując, jak może wpłynąć na transparentność i bezpieczeństwo procesów demokratycznych. W Nowym Jorku poseł Clyde Vanel zaprezentował projekt ustawy, który ma na celu zbadanie potencjału blockchainu w zabezpieczaniu wyników wyborów oraz ochronie danych wyborców. Dzięki swojej unikalnej właściwości, niezmienności i audytowalności, blockchain może stanowić fundament dla wzmocnienia zaufania obywateli do systemu wyborczego. Przewiduje się, że taka technologia pomoże wyeliminować oszustwa i zwiększy przejrzystość wyborów. Równolegle w Malezji rządząca partia P K R poszła o krok dalej, wdrażając blockchain w swoich wewnętrznych wyborach. Z zastosowaniem dwustopniowej weryfikacji, E K Y C oraz blockchain, ponad dziewięćdziesiąt siedem procent członków oddało swoje głosy w sposób bezpieczny, transparentny i niepodważalny. To pionierskie podejście nie tylko buduje zaufanie, ale także otwiera drogę do bardziej nowoczesnych, otwartych i odpornych na manipulacje procesów wyborczych. Blockchain w wyborach to nie tylko innowacja, ale także szansa na rewolucję w sposobie, w jaki postrzegamy i przeprowadzamy głosowanie. Z pewnością będziemy świadkami kolejnych prób implementacji tej technologii w systemach demokratycznych na całym świecie. Czas pokaże, czy blockchain stanie się standardem w procesach wyborczych, dając obywatelom większą pewność, że ich głos jest odpowiednio zabezpieczony. VanEck proponuje BitBonds, obligacje powiązane z Bitcoinem jako sposób na refinansowanie długu. VanEck wprowadza nowatorski pomysł, który łączy tradycyjne obligacje skarbowe U S A z ekspozycją na bitcoina, aby pomóc w zarządzaniu długiem publicznym o wartości czternastu bilionów dolarów. Nowy instrument finansowy, nazwany BitBonds, ma na celu zapewnienie stabilności finansowej, jednocześnie dając inwestorom szansę na wysokie zyski związane ze wzrostem wartości bitcoina. Proponowana struktura BitBonds przeznacza dziewięćdziesiąt procent środków na papiery skarbowe U S A, a dziesięć procent na bitcoina, co zapewnia bezpieczeństwo inwestycji oraz możliwość uzyskania dodatkowych zysków w przypadku wzrostu wartości kryptowaluty. Inwestorzy mogą liczyć na maksymalną roczną rentowność do czterech i jednej drugiej procenta do wykupu, a zyski ze wzrostu bitcoina będą dzielone między inwestorów a rząd. Chociaż BitBonds oferują możliwość znaczących zysków, istnieje ryzyko spadku wartości bitcoina, co może wpłynąć na rentowność obligacji.
Niemniej jednak, nawet w przypadku całkowitego upadku wartości bitcoina, struktura BitBonds oferuje tanie finansowanie dla rządu U S A, pomagając w refinansowaniu długu. Propozycja ta zyskuje poparcie w kontekście rosnących obaw o dług narodowy U S A, a eksperci, w tym Bitcoin Policy Institute, wskazują, że BitBonds mogą stanowić istotne narzędzie fiskalne, pozwalając na zmniejszenie zadłużenia w długim okresie. Pomysł Siegela i VanEck wpisuje się w rosnącą debatę o wykorzystaniu bitcoina i innych kryptowalut w finansach narodowych i może stać się częścią przyszłej strategii zarządzania długiem publicznym w U S A. C E O Mantra spali trzysta milionów tokenów O M, by odzyskać zaufanie inwestorów. John Malin, C E O Mantra, podjął drastyczną decyzję o spaleniu trzystu milionów tokenów O M należących do zespołu projektowego. Te tokeny, które miały być stopniowo uwalniane do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, stanowią aż siedemnaście procent całkowitej podaży O M. Decyzja jest odpowiedzią na dramatyczny spadek wartości tokena, który w ciągu kilku dni obniżył się z sześciu dolarów i trzydziestu centów do zaledwie pięćdziesięciu dwóch centów, tracąc pięć i pół miliarda dolarów z rynkowej kapitalizacji. John Malin ogłosił, że spali tokeny, a następnie, jeśli uda się odbudować projekt, to społeczność zdecyduje, czy zasługuje na odzyskanie tych aktywów. Choć wielu inwestorów doceniło ten krok jako przejaw odpowiedzialności, nie brakuje też krytyki. Przeciwnicy uważają, że pozbawienie zespołu tokenów może wpłynąć na jego motywację do dalszej pracy. W ramach naprawy sytuacji Mantra przeznaczy sto dziewięć milionów dolarów z funduszu ekosystemowego na stabilizację kursu O M, a także wykup i ewentualne spalanie tokenów. John Malin zapowiedział też opublikowanie raportu wyjaśniającego przyczyny kryzysu, a firma odrzuciła zarzuty o manipulacje rynkowe, wskazując na zmiany w tokenomice oraz wysoką zmienność rynku jako główne przyczyny spadków.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.